Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach Matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazło się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł Józefie synu Dawida nie bój się wziąć do siebie Maryi twej małżonki albowiem z Ducha Świętego jest to co się w niej poczęło porodzi syna któremu nadasz imię Jezus on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów a stało się to wszystko aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka oto dziewica pocznie i porodzi syna któremu nadadzą imię Emmanuel to znaczy Bóg z nami. Oto słowo Pańskie.